Dzień dobry, witam Państwa. Mecenas Dobra Porada, czyli Michał Kralewski, radca prawny. Dzisiaj odpowiemy na następujące pytanie. Zamierzam nabyć mieszkanie od dewelopera. Mieszkanie ma zostać oddane do użytku w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. W jaki sposób należy mierzyć jego powierzchnię, skoro jeszcze ono nie istnieje? Oczywiście owo mieszkanie. E, Okazuje się, że w prawie polskim, prawie budowlanym istnieją dwie normy budowlane określające sposób mierzenia powierzchni lokali już po ich wybudowaniu. Tego pierwsze, co powinniśmy zrobić, to upewnić się, jaka norma jest wskazana w prospekcie informacyjnym, który otrzymujemy od de-, dewelopera, jaka zostanie wskazana w umowie rezerwacyjnej, czy też wprost już w umowie deweloperskiej. Bo jak Państwo widzą, w zależności od tego, jaka norma zostanie wybrana, tak ta powierzchnia będzie liczona. Jedna nakazuje liczyć powierzchnię lokalu w stanie surowym, czyli nawet jeszcze bez tynków, druga już po położeniu tynków i takiej e, powierzchni uwzględniamy już wtedy te ściany działowe postawione w, wewnątrz danego lokalu. Jak Państwo widzą, tutaj różnice mogą być znaczne, bowiem w pierwszym przypadku mierzymy powierzchnię na, na, nawet bez tynków, w stanie surowym, w drugim mierzymy natomiast powierzchnię już po położeniu tynków, no, uwzględniając także e, powierzchnię ścianek działowych, które no, oczywiście mo-, można zdemontować, czyli nie mówimy tutaj o ścianach nośnych, które oczywiście też czasem mogą w mieszkaniu występować, wtedy nie uwzględniamy ich w powierzchni naszego lokalu. Jedna sprawa to oczywiście sposób mierzenia, drugi to kwestia, co się stanie, jeżeli ta powierzchnia faktyczna, której to uzyskaliśmy już po wybudowaniu lokalu, jest inna niż ta, do, do której deweloper zobowiązał się, że nam sprzeda. Oczywiście w umowie deweloperskiej mamy wskazane powierzchnię lokalu, który kupujemy, natomiast oczywiście po wybudowaniu budynku okazuje się, czy ta powierzchnia jest zgodna. No, normalnym jest, że nie jest możliwe wybudowanie lokalu o identycznych parametrach niż założono. Zawsze tutaj niewielkie różnice mogą wystąpić. Dlatego też w umowie deweloperskiej, prócz tego, jaka norma zostanie użyta do tych finalów, <clears throat> do tych, przepraszam, pomiarów już po wybudowaniu, no powinniśmy mieć jeszcze zapisy właśnie na wypadek tego, co się stanie, jeżeli występuje różnica. Ta różnica oczywiście powinna podlegać rozliczeniu, czyli jeżeli powierzchnia jest większa, to powinniśmy, jeżeli oczywiście ten lokal chcemy zachować, dopłacić stosowną kwotę, jeżeli jest mniejsza, to z kolei deweloper powinien nam część kwoty oddać. A co ważne, no, dobrą praktyką, która wykształciła się zwłaszcza u dużych deweloperów, jest sytuacja, jeżeli lokal jest większy niż zakładano, że nabywca nie musi tutaj nic dopłacać. Jednocześnie, jeżeli lokal jest mniejszy, tutaj deweloper oczywiście zobowiązuje się do stosownej, stosownego zwrotu tej kwoty nadpłaconej przez nas w cenie zakupu. To jakby jedna kwestia, oczywiście różnica w cenie, że często zmiana umowy, zmiana jednego z jej istotnych parametrów, jakim jest cena, Powoduje także to, że zyskujemy prawo odstąpienia od takiej umowy. Że też tutaj praktyka orzecznicza tym razem wypracowała taki cenzus błędu. Przyjmuje się, że jeżeli lokal finalnie różni się o nie więcej niż dwa procent od tej powierzchni deklarowanej, prawo odstąpienia nie, nie musi przysługiwać. Oczywiście w umowie deweloperskiej możemy sobie zastrzec, że niezależnie od tej różnicy takie prawo odstąpienia będzie nam przysługiwało. Niemniej sądy tutaj powszechnie uznają, że ten cenzus błędu dwóch procent może wystąpić. Czyli dopiero jeżeli różnica w powierzchni faktycznej od tej, która jest wskazana w umowie deweloperskiej, będzie większa niż dwa procent, deweloper powinien zastrzec na naszą rzecz prawo odstąpienia. Jeżeli tego nie zrobi, to oczywiście umowa w tym zakresie jest błędna, niewłaściwa i tak to prawo odstąpienia powinno nam przysługi-, przysługiwać. Czyli reasumując, powinniście zwrócić przede wszystkim uwagę na to, w jaki sposób deweloper zamierza liczyć powierzchnię lokalu po, wy-, po wybudowaniu. Właśnie ku temu wskazuje się jedną z dwóch norm prawa budowlanego. Następnie spójrzmy do umowy, jak postanowiono, jakie rozstrzygnięcia zapadną w sytuacji, kiedy ta powierzchnia będzie inna od tej, która została zaplanowana. A w większości przypadków powierzchnia jest inna, bowiem no, trudno jest wybudować duży blok mieszkalny no, co do centymetra zgodnie z projektem. Także sprawdźmy tak, czy deweloper będzie żądał od nas pieniędzy za ewentualną wyższą powierzchnię, czy też na przykład e, takiej opcji nie przewiduje. Niemniej jeżeli powierzchnia będzie mniejsza, deweloper powinien nam zwrócić stosowną część zapłaconej przez nas ceny sprzedaży, czyli ceny za ów lokal. Druga kwestia to prawo odstąpienia. Tutaj, jak już mówiłem, przyjmuje się, że jeżeli różnica jest większa niż dwa procent, to prawo odstąpienia powinno zostać zastrzeżone na rzecz nabywcy. Jeżeli jest mniejsza, to takiego obowiązku już być nie musi. To tyle, jeśli chodzi o kwestie związane z powierzchnią lokalu. Oczywiście zapraszam Państwa do obejrzenia innych filmów na naszym kanale, całą playlistę poświęconą nieruchomościom. Zapraszam także do subskrypcji naszego kanału. Staramy się bardzo często umieszczać nowe, ciekawe filmy. Także oczywiście do odwiedzenia naszej strony internetowej i polubienia tego filmu. Dziękuję Państwu za uwagę. Do widzenia.